Co to jest prądnica i jak wygląda rozdzielacz? Między innymi na takie pytania musieli odpowiedzieć uczestnicy powiatowych eliminacji do Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom dwa tysiące piętnaście. Konkurs ma na celu między innymi poznanie zasad postępowania na wypadek pożaru oraz popularyzację historii i tradycji ruchu strażackiego.
Konkurs odbywa się od lat, jest organizowany przez Państwową Straż Pożarną, głównie przez Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, wspólnie z, z Komendą Główną Państwowej Straży Pożarnej. To jest konkurs trzyetap, czteroetapowy w sumie, od, od eliminacji gminnych po powiatowe, przez wojewódzkie aż do centralnych, tak? Konkurs ma na celu, żeby szerzyć wśród młodzieży jak największą wiedzę, żeby młodzież posiadła na temat ochrony przeciwpożarowej, na temat pomocy przedlekarskiej. Tak, w tej chwili również część pytań dotyczy udzielania pomocy osobom poszkodowanym i, i dążymy do tego, żeby popularyzować tą wiedzę i, i bardzo dobrze, że ta młodzież się garnie do tego, gdyż, gdyż, gdyż to jest przydatne w życiu codziennym. Tak, na pewno to, to czego się nauczą dzięki tym konkursom, coś ważne, chociażby żeby dwa procent zostało w głowie z tego wszystkiego, co oni tutaj e, za młodu no, przyswoją, to, to na całe życie na pewno im się przyda ta wiedza.
Na zakończenie nagrodzono laureatów turnieju, a wśród ich opiekunów rozlosowano nagrody w postaci czujek dymu.